Jak robić porządki jesienne w sposób permakulturowy? Ci, co oglądają mój kanał, już wiedzą z góry. Nie ma w tym żadnej filozofii. Jest to oczywiste, wykorzystuję oczywiście odpady organiczne. Skąd je biorę? Oczywiście sam produkuję dużo. Jak widzicie, działka jest zapuszczona, więc będzie dużo odpadów organicznych na miejscu, bo rzadko chodzę i jak przychodzę, tylko zbieram jakieś dynie, cukinie, robię najważniejsze kilka rzeczy i spadam. Jakbym tutaj mieszkał, to co innego, to, to by to było zadbane, bym sobie chodził codziennie, po trochu coś tutaj robił, no i o wiele większa efektywność by była. No ale niestety jest to tylko działeczka, więc przychodzę sporadycznie coś porobić. Jak mamy tutaj na przykład zapuszczony skrawek, no to akurat mało zapuszczony, to jest jeszcze sobie cukinia żyje, już nie produkuje praktycznie, no jest zimno, już mamy październik, no to co ma produkować? To jest jakaś mała cukinia tam, dwie malutkie, <clears throat> no nieważne. Jak ona sobie obumrze, to co ja zrobię, żeby tutaj był porządek w tym miejscu? Może zademonstruję na innym kawałku. Albo tutaj na przykład już widać obumiera, to tu się jeszcze dynie są jakieś pojedyncze, tu jest jakaś wielka cukinia, to może nasiona z tego będą dobre, chociaż nie wiem, bo to jest F jeden, to ponoć mutacja, która nie ma płodnych nasion. To co ja zrobię w tym miejscu, żeby był porządek? Po prostu wejdę na to tymi buciorami, o, udepczę to porządnie na płasko i wysypię na to ściółkę. Albo nieprzetworzony kompost do końca na tą ziemię, o, która jest mega żyzna i tak już, która nie potrzebuje użyźniania, bo tutaj był sypany kompost przez ostatnie, nie wiem, dwa lata. Nawet nie kompost, tylko po prostu odpady organiczne były rzucane. To, co ludzie wyrzucają, to jest, to jest to, czego się próbujecie pozbyć, wyrzucając odpady organiczne. Tego się pozbywacie. Później jedziecie do sklepu kupywać to w workach plastikowych, marnując benzynę, wyrzucając później worki. To na to, jak już to udepczę sobie, to wysypię nieprzetworzony kompost z grubymi kawałkami, takimi nieprzerobionymi. Parę wiaderek, żeby trochę podnieść tutaj, chociaż już nie muszę, bo jest głęboka warstwa. I na to wysypię worek odpadów, liści, chwastów, co tam ludzie dadzą. I to będzie sobie leżało aż do wiosny i czekało na sadzonki, na kolejne cukinie, czy co tam chcę dawać. I w ten sposób, na takim stanowisku na przykład, Wzbogacę o kolejną warstwę czarnoziemu, przez co będzie jeszcze lepiej rosło za rok, bo jeszcze lepiej korzenie będą się rozchodzić, jeszcze głębszą, grubszą warstwę do penetracji będą miały, do pobierania składników odżywczych. Te gałęzie, co są zakopane rok temu, spróchniałe, co zakopałem gałęzie, one już są teraz w takim stadium rozkładu, że no, za rok to już w ogóle tam będzie próchno takie w sam raz, czyli coraz lepiej będzie z roku na rok dla tych roślin. Krótko mówiąc i zwięźle. Wiadomo, o co chodzi, nie muszę się rozwodzić nad szczegółami. Stąd dużo plonów uzyskałem. Jeszcze sobie tutaj pojedyncze, tu jakiś patison. Narozdawałem tego, tam patisony jakieś. Narozdawałem tych patisonów, tych cukinii znajomym. Sam mam w pokoju już układam, bo w kuchni się nie mieszczą, to na podłodze to wszystko zaczynam układać. Także plony są przy niewielkim wysiłku rzeczywiście super. Tylko trzeba przygotować to stanowisko właśnie, tak jak pokazuję. Jak już przygotujemy stanowisko, to później nie musimy dużo wysiłku wkładać. Pod warunkiem, że ślimaki nam oczywiście nie zeżrą, ale to na to jest niewiele sposobów skutecznych. Ja po prostu wkładam gotowe sadzonki duże, że jak ślimaki zeżrą, tylko kilka liści przeważnie zdążą zjeść z zewnątrz, a i tak urośnie i tak. Chociaż czasem bywa, że wsadzę sadzonkę dużą, a ślimak zacznie środek wyjadać. No to już jak środek zeżre, no to już roślina niestety nie da rady przeważnie. Ale wracając do porządków jesiennych, no to właśnie robię tak, jak powiedziałem tutaj. Udeptuję, wysypuję trochę kompostu i grubą warstwę ściółki i mam spokój. Tutaj wywaliłem, nie wiem ile, siedem worków, sześć czy coś takiego. Jakieś tam odpadów tutaj było zarośnięte, zachwaszczone. Bo oczywiście nie robiłem tutaj nic przez parę miesięcy, no to zarosło. Tutaj po truskawkach widać stanowisko też zapuszczone. Część z tego też zakopię, zasypię tutaj. Część sobie, nie wiem, wykopię, zostawię, przesadzę, co tam będę chciał, zrobię. Tutaj nawaliłem też odpady jakieś takie grubsze. No to sekatorkiem trochę pociacham, żeby było na płasko leżało, bo czasami dostaję takie badyle też. Tu jest dołek, bo wsiąknęło tu rok temu, nawaliłem dużo odpadów, ale to się zapadło, więc tutaj wysypię takiej ziemi lepszej trochę i dopiero na to ściółkę walnę. Tu wszędzie widać zapuszczony teren jest. Tutaj sobie porzeczka jest czerwona, nie wiem czy ona W ogóle nie no, żyć będzie żyła, ale jest zapuszczona konkretnie. Zapomniałem o niej po prostu. Też tutaj udepczę, połamię, wysypię, tu przytnę porządnie. To co przytnę oczywiście pod buta idzie na udeptanie. Żadnych odpadów stąd nie wywożę, tylko przywożę tutaj odpady. Jeszcze jest ich mało, mógłbym tutaj kontenerami przyjmować. Tylko że akurat dojazd tutaj jest tak kiepski, że ni ciężarówki, ni kontenerem, niczym nie podjedziesz porządnie, ani nie weźmiesz, bo musiał, nawet jakbym podjechał tam z ledwością, to jeszcze taczką bym musiał dygać pod górkę i porażka totalna, więc niestety nie mam tu warunków na przyjmowanie dużej ilości odpadów, ale jak ktoś z Was ma płaski teren, gdzie dojeżdża ciężarówka, może wjechać, to macie super warunki do tego, żeby przyjmować ogromne ilości odpadów organicznych. Jakieś miejskie liście zebrane na przykład zamówić, żeby Wam przywozili. Może zrębki się dogadacie. Może zrębki to akurat muszą być też z liśćmi, no bo inaczej to sam węgiel w sobie mają prawie i trochę zakwaszają, więc dobrze jest zmieszać z liśćmi albo jakimiś azotowymi częściami, żeby to dobrze działało. I gliwiem chociaż. Tutaj sobie jagoda goi rośnie, takie ma coś. Strasznie zarasta, jak widać, tutaj zajęło teren. Nie można przejść swobodnie, więc to wycinam. Wchodzi tutaj mi na kamczatkę, prawie ją zabiło. Tu się rozlega, nawet na to wchodzi, jest. Taki zasięg ma. To jest jagoda goi właśnie. Jedna gałązka idzie stamtąd aż. To się nie opłaca trzymać nawet. Za dużo miejsca zajmuje, więc ją wycinam. Nawalę tutaj, zrobię kompostownik na rok czy coś, żeby nie odrosło. Także wszystko już opowiedziałem, co trzeba. I tutaj jest u sąsiada, tu jest miejsce, gdzie zajmuję się kompostami, bez kompostownika. Tak jak tutaj widać kubka. To są właśnie złożone odpady z działek tam z okolicznych, odpady sąsiadów, nasze odpady. Tak wyglądają po, nie wiem, po dwóch miesiącach. Tutaj dodawałem też odpadki kuchenne, więc to przyspieszyło trochę. Tu tak samo, mniejsza kubka to było dwa razy większe oczywiście. Przerzucam jak oklapnie mocno. Ta już jest do przerzucenia, bo oklapła. Tą niedawno przerzuciłem, więc jak osiądzie, to wtedy przerzucę, żeby natlenić, bo jak wiadomo osiądzie, no to tlen nie dochodzi tam swobodnie, się robią reakcje beztlenowe, czyli, czyli nawet nie czekam tydzień czy dwa, czy ile tam dokładnie nie mam wyznaczone, tylko czekam aż opadnie sobie, tak, oklapnie i wtedy przerzucam na oko. Przecież nie musi być dosłownie ty- raz na tydzień, tak, zależy od warunków. Tu kolejna kubka, to takie surowe, grube kawałki widać.
Niestety dają też z plastikowymi kawałkami sznurków. No wiadomo, brak poczucia ekologii, estetyki u sąsiadów. E, no a tutaj też już trochę bardziej przerobione. Także tego kompostu jest, będzie, już jest naładowane, w niektórych miejscach jest czarnoziem i tak co roku się będzie dodawać, dodawać z odpadów. Zamiast użyźniać na wiosnę, kupywać jakieś nawozy, przekopywać. Nie, po prostu teraz na jesień wrzucasz wszystko. Tak jak powiedziałem, to się wszystko przegryzie, wsiąknie w głębsze warstwy gleby razem z deszczem, więc nie trzeba przekopywać koniecznie. Jeżeli będzie pod ściółką, no to będzie miękkie cały czas, bo tam życie pracuje. Bo ziemia twardnieje tylko wtedy, kiedy odsłaniamy ją. Wtedy ona wysycha, te mikroorganizmy tam uciekają wtedy w głębsze warstwy ziemi. I wtedy robi się skorupa na zewnątrz. Tutaj stanowisko z rukolą. W taką pogodę to super rośnie, jak jest chłodno i wilgotno. A tutaj przerzuciłem od sąsiada wczoraj kupę łajna z wybiegu dla kur, który tam jest. W międzyczasie jeszcze wrzuciłem tam stare pokrzywy w środek. Jak będę to przerzucał za, nie wiem, tydzień czy coś tutaj, to też nawrzucam jeszcze, powmieszam to razem z takimi odpadami. Tutaj topinambur się przechylił od ciężaru na przykład. To go ciachnę. Tutaj też się przechylił, ten już jest ciachnięty. Topinambur już wziąłem trochę sobie na chatę. Tak, i jeszcze w międzyczasie jak się przerzuca to, no to można się pozbywać, wrzucać w środek jakieś odpady organiczne, cokolwiek. Dopóki to nie jest przerobione tak w miarę dobrze, to możesz tam najgorsze syfy organiczne wrzucać. Czyli standard to samo, co zawsze u mnie jest. Zapuszczona jest działka dlatego nie, że permakultura nie działa czy coś, bo działa. Wymaga podobnie wysiłku co normalna, konwencjonalna uprawa, tylko że jest ekologiczna przy tym i, i lepsze plony są przy tym samym wysiłku, można powiedzieć. No, lepsze są zdecydowanie. Wiadomo, takie chodzenie jak ja, hodowanie jedzonka sobie tak, to nie ma szans w porównaniu z tym rolnictwem, tak, gdzie jest zautomatyzowane wszystko na polu, z chemią i tak dalej. No ale to dlatego, że tak się cywilizacja nasza zorientowała wokół tego i się rozwinęła i dlatego to jest skuteczne, tak? Jakbyśmy jako cywilizacja myśleli ekologicznie, w zgodzie z naturą żyli, to byśmy sobie uskutecznili metody na permakulturowe działanie i hodowanie jedzenia. Tylko tak nie jest, bo nie ma w tym pieniędzy. Eee, dlatego między innymi nagrywam tak rzadko, bo sam nie mam z tego pieniędzy, a muszę mieć, tak jak każdy potrzebuje pieniędzy, więc dlatego tak rzadko filmiki są, bo nic z tego prawie nie mam. Jakieś tam grosze wpadają czasem. Więc nie opłaca się niestety, tak świat jest skonstruowany, że musimy wokół kasy robić cały czas. Bo tak nasze społeczeństwo jest skonstruowane, cywilizacja ogólnie, na całym świecie właściwie.
Do jakiego kraju byś nie poszedł, to jest ta sama zależność. Kasa rządzi. Natura, wszechświat przy pieniądzach niestety przegrywa, tak? Czyli bym powiedział, że Bóg przegrał z pieniędzmi w pewnym sensie. Wiem, jak to brzmi, no ale tak to wygląda. Niestety. W sensie natura, w tym sensie Bóg, tak? Czyli można powiedzieć, że natura przegrała z pieniędzmi. Tak jakby Bóg przegrał z pieniędzmi, można powiedzieć. Czyli pieniądze są mocniejszym Bogiem od Boga. Na to wychodzi. Wiem, jak to brzmi absurdalnie i okropnie w sumie, no ale tak to wygląda niestety. Więc na koniec jeszcze powiem, że no okej, jakbyśmy to robili masowo, to by się system monetarny załamał przecież. Bo by się okazało, że można mieć praktycznie wszystko, co potrzebne do życia za darmo, bez pieniędzy. Większość przynajmniej. To ja nie wiem, jak ten e, system monetarny, który potrzebuje coraz więcej chłonąć, żeby móc istnieć, bo jest oparty na jakimś długu, to by się zapadł szybciutko. I by coś musiało innego powstać. Ale tak niestety musi być, żeby, że musi chłonąć cały czas zasoby i pożerać planetę jak rak. Teraz sobie zastanówmy się, dlaczego tak bardzo pieniądze są dla nas ważne, że poświęcamy tak ważne rzeczy jak właśnie wolność, natura, zdrowie, jakieś piękno, powiedzmy, szczęście nawet na dłuższą metę, bo na krótszą to tam pieniądze może dają większe szczęście, ale na dłuższą metę to właśnie to daje szczęście większe. I teraz zadajmy sobie pytanie, dlaczego tak jest? Ja wam tego nie powiem z paru powodów, co ja uważam, ale sami sobie pomyślcie, dlaczego tak jest, że tak bardzo potrzebujemy tych pieniędzy. Nawet wyręczyłem sąsiada i nazwoziłem pełno gałęzi, yy, jakiś wycinek leszczyny, co miał, i część dużą zużyłem na zrobienie takich grządek właśnie, jak tu widać, świetnych, które będą trzymały lata. To już wam pokazywałem na innych filmikach. Bardzo prosta konstrukcja. Podłużne te dajesz i kołeczki wbijasz. Tylko muszą być równe patyki. Tutaj zrobiłem taki zawijas, cyk, cyk. I tu kolejne. I mam stanowisko, dwa stanowiska fajne do hodowli na następny rok. A cała ta część nierównych gałęzi idzie pod przykrycie, tam jest pełno drewna do grilla, nie wiem, ogniska czy coś. Także widzicie, z byle czego można zrobić fajne, przydatne rzeczy. Ja tak naprawdę robię porządki jesienne śmiecąc. Jakby tak na to spojrzeć, no bo przecież biorę śmieci od innych i wysypuję je u siebie na działce.
Czyli śmiecąc robię porządek. Cóż za absurd, jak to brzmi absurdalnie, ale tak jest. Co ciekawe, <clears throat> ta moja logika nie jest w ogóle powszechna i myślę, z tego co widzę przynajmniej, jako jedyny, ja jako jedyny, no dobra, jeszcze ten sąsiad tu czasami przychodzi i od... zaraził się tą ideą, ale tak poza tym to nikt tutaj nie robi tak. Wszyscy robią tak samo, czyli co? Równiutki trawniczek, jakieś tuje przeważnie i poza tym może jakaś jedna grządka standardowa i koniec. Rzadko kiedy ktoś robi coś innego niż to. Nawet tutaj przed działeczką, teraz stoimy, moją. Tutaj jest taki rów, lekkie wgłębienie. Ja tutaj wrzucałem odpady organiczne w ten rów. No i to wiadomo, się użyźniło tam, ziemia już zarosła od nowa, bo, bo mi tutaj ochrzaniła, że nie, nie wolno tutaj, bo to jest nie mój teren, tutaj muszę tylko kosić. No to jak jest nie mój teren, to czemu muszę to kosić, nie? Co ja muszę czyjś teren kosić? No nieważne. W każdym razie tutaj nawaliłem odpadów i wsadziłem sadzonkę dyni. Dwie dynie tu wyrosły, już są zabrane, niepilnowane, praktycznie nie, niepilnowane na zewnątrz, poza moją działką. Ktoś sobie wziął jedną, nie ma sprawy, no po to to wsadziłem, żeby ktoś sobie za darmo wziął jedzenie, czemu nie? A drugą dałem koleżance. Pokazuję tutaj, jak bez wysiłku praktycznie wyhodowałem jakąś dynię i ktoś sobie wziął to za darmo. Oczywiście dzięki odpadom, tak? Które tu wysypałem. Więc to pokazuje, że mogło być tyle w nadmiarze, że inni mogliby sobie brać nawet za darmo. Kolejny fatalny cios dla ekonomii, gdzie nie dość, że nie zarabiasz na tym, to jeszcze za darmo byś dawał innym jedzenie. To byłby jak rak dla tego raka, w którym żyjemy. To by wykończyło całkowicie, jakbyśmy robili na większą skalę, tak? To, to była katastrofa dla systemu monetarnego. Robienie takich pożytecznych rzeczy za darmo, pff, no to jakaś masakra by była. Tego byśmy nie przeżyli. By, by po prostu, by, tak jak większość ludzi myśli, jakby się system monetarny zapadł, to po prostu koniec świata by był. Bo byśmy mieli za darmo zasoby właśnie. Dzielilibyśmy się nadmiarem. Także to wszystko to, to jest tylko zmiana myślenia. Tak naprawdę to się bierze wszystko od myślenia. Od myślenia, od tego, w co się wierzy. To wszystko się zaczyna i materializuje na świecie zewnętrznym. Taka filozofia z mojej strony.